Powiatowy Urząd Pracy to instytucja rynku pracy powiatu łomżyńskiego, nadzorowana, zarządzana przez dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy, ale podległa pod starostę łomżyńskiego. Na dzień obecny sytuacja, jeśli chodzi o poziom bezrobocia, jest wyjątkowa. Notujemy najniższy poziom bezrobocia od, w całej historii działalności Powiatowego Urzędu Pracy. Kształtuje się ten poziom bezrobocia na poziomie około czterech procent, jeśli chodzi o powiat łomżyński. Mamy zarejestrowanych około dwa tysiące dwieście osób. Jeśli sięgniemy pamięcią kilka lat wstecz, ilość osób zarejestrowanych to była około siedmiu, a nawet dziewięciu tysięcy osób. Firmy, podmioty gospodarcze działające na łomżyńskim rynku pracy mogą otrzymać różnego rodzaju wsparcie tutaj w Urzędzie Pracy. To wsparcie to wsparcie finansowe na zatrudnienie absolwentów szkół, czyli na staże, ale również roboty interwencyjne, roboty publiczne, prace społecznie użyteczne, środki finansowe na podniesienie kwalifikacji pracowników, tak, tak zwany Krajowy Fundusz Szkoleniowy. W ostatnim czasie duża część środków finansowych i nakładu pracy Urzędu Pracy była dedykowana na pomoc uchodźcom z Ukrainy, którzy trafili tutaj na teren powiatu łomżyńskiego. Dla nich dedykowane są również specjalne programy po to, żeby ich zaktywizować, tych, którzy mają zamiar tutaj na dłużej albo i na stałe zostać w Polsce. Różne programy, tak jak powiedziałem, dedykowane na cały rynek pracy powiatu łomżyńskiego, a o szczegółach powiedzą pracownicy Powiatowego Urzędu Pracy.
Powiatowy Urząd Pracy w Łomży to miejsce, do którego mogą się zgłaszać osoby, które poszukują pracy, chcą zmienić swój zawód, nabyć nowe kwalifikacje, ale także pracodawcy i przedsiębiorcy, którzy działają na terenie powiatu łomżyńskiego i miasta Łomży. W Powiatowym Urzędzie Pracy realizujemy programy, które są dedykowane obu tym grupom, czyli osobom bezrobotnym i naszym pracodawcom oraz przedsiębiorcom. Należy powiedzieć, że formuła, w jakiej działał, działały urzędy pracy do tej pory, jest na wyczerpaniu i w tej chwili my właściwie całą swoją energię kierujemy w kierunku pracodawców, ponieważ zdajemy sobie z tego sprawę, że kondycja ekonomiczna i gospodarcza Podmiotów gospodarczych, które funkcjonują na terenie obszaru działania Urzędu Pracy, gwarantuje nam powstanie nowych miejsc pracy. Obecnie urząd realizuje programy, które są współfinansowane ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego oraz Funduszu Celowego Funduszu Pracy. Obecnie realizujemy również trzy programy pilotażowe, które są kierowane między innymi do pań, które są w wieku czterdzieści pięć plus i pozostawały bez pracy długoterminowo. Kolejnym projektem to jest projekt, który realizowany jest w partnerstwie z ościennymi urzędami pracy oraz Wojewódzkim Urzędem Pracy i to są staże rekrutacyjne w miejscu pracy. To jest projekt, który uważamy za projekt bardzo ważny, ponieważ pracodawca przed zatrudnieniem osoby bezrobotnej może tak naprawdę sprawdzić jej kwalifikacje, predyspozycje do pracy na oferowanym stanowisku. I wychodząc naprzeciw obecnym tendencjom pracy zdalnej, która już została zapisana w kodeksie pracy, realizujemy projekt również w partnerstwie z urzędami ościennymi oraz Wojewódzkim Urzędem Pracy w Białymstoku, tak zwany e-doradca zawodowy, czyli poradnictwo zawodowe online w urzędach pracy województwa podlaskiego.
Pomimo dotkliwej inflacji w naszym kraju, rynek pracy nie spowalnia. Zarówno zainteresowanie przedsiębiorców, jak i osób bezrobotnych jest bardzo duże. W tym roku złożyło do nas siedemdziesiąt sześć osób wnioski na działalność gospodarczą i pięćdziesiąt jeden przedsiębiorców. Aktualnie wystąpiliśmy o rezerwę ministra i oczekujemy na wsparcie w postaci tej rezerwy prawdopodobnie od miesiąca września. Zainteresowanie tymi formami jest bardzo duże. Przedsiębiorcy pomimo lockdownu tworzą nadal miejsca pracy, bardzo im zależy na pozyskaniu nowego pracownika. Robią wszystko, żeby móc nie zatrzymać ruchu swojej firmy i nadal istnieć. Zapraszamy do Urzędu Pracy. Jeśli ktoś po raz pierwszy składa ten wniosek, służymy pomocy przy wypełnieniu i zachęcamy do skorzystania z pomocy w tym trudnym czasie.
Mając na uwadze rolę i misję, jaką w tej chwili pełni Powiatowy Urząd Pracy na obszarze swojego działania, szczególnie w sferze właśnie przemian gospodarczych i ekonomicznych, ja ze swej strony uprzejmie zapraszam wszystkie osoby zainteresowane, które by chciały skorzystać ze wsparcia naszych specjalistów, a muszę powiedzieć, że my mamy załogę naprawdę bardzo merytoryczną, empatyczną i bez niej ten urząd nie funkcjonowałby tak, jak funkcjonuje. Również zapraszam pracodawców. Jesteśmy otwarci na pisanie nowych programów, programów wspólnych, nie tylko z pracodawcami, ale również z uczelniami. I myślę, że należy w tej chwili tą szansę wykorzystać.